Cześć. Na początku czas na takie podsumowanie wydarzeń, które się dzieją w Polsce, a potem przejdziemy do tematu, który powiedziałem, że poruszę. A więc kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że umarła kolejna kobieta w Nowym Targu, w nowotarskim szpitalu, bo lekarze czekali, aż płód obumrze. Znaczy tylko tyle jest jakby wiadomo i jest prawdopodobieństwo, że przyczyną bezpośredniej śmierci była wywołana sepsa przez zatrzymanie martwego płodu w macicy. No i pytanie tak naprawdę, co z tego wyniknie, jak to zostanie udokumentowane, potwierdzone i no i jestem ciekawy tak naprawdę, co na to Ministerstwo Zdrowia, bo to oni powinni tę sytuację wyjaśnić, bo Tygodnik Podhalański właśnie taką sytuację kilka dni temu umieścił i no to jest dość poważna sprawa. Ale no jakby na razie nic nie słychać, żeby to miało być wyjaśnione, ale miejmy nadzieję, że zostanie wyjaśnione. Oczywiście na bieżąco tą sytuację będę śledzić i aż boli wszystko. Ani jednej więcej już hasłem jest nieaktualnym, tylko bardziej ile jeszcze umrze. Tak jak miało to miejsce przy Dorocie, Joannie, Izabeli, Agnieszce. No, działo się dużo tych rzeczy. Nieprzyjemnych, strasznie śmierci niepotrzebnych. A przechodząc do dzisiejszego odcinka, dzisiejszego tematu, to jest to temat, który mi się wydaje jest bardzo ważny. Chodzi o zastanowienie się, czy oby na pewno każdy temat, czy każde zdjęcie jest potrzebne w przestrzeni internetowej, w przestrzeni social mediów, które wrzucamy. Zastanówmy się czasem, czy oby na pewno wszystko, czym się chcemy dzielić, jest na pewno warte podzielenia się. Bo ja mam takie wrażenie, że wiele osób się dzieli zdjęciami z wakacji, zdjęciami z jakichś podróży służbowych, zdjęciami z jakichś konkursów, ze zwycięstw, z jedzenia różnych posiłków w restauracji, w domu, zabawy z kotami i tak dalej, jak tym się fajnie żyje, z różnych wydarzeń kulturalnych itd., itd. Ale ja bym się zastanowił jednak nad tym, po co my tak naprawdę to robimy. Bo w świecie AI, w świecie możliwości niesamowitego śledzenia każdego tak naprawdę, możliwości wytropienia po kodzie IP, po tak naprawdę po tle na zdjęciu, które jest, no bo też nie oszukujmy się, można je wycieniować, można je rozmyć, nie każdy tak robi, nie każdy o tym myśli. Tak samo jest z umieszczaniem zdjęć swoich dzieci na social media w momencie, kiedy dzieci na przykład tych social mediów nie mają. I to nie jest wcale okej, bo ktoś może wykorzystać to dziecko, może się dowiedzieć, gdzie kto mieszka i potem się kończy to kradzieżami, gwałtami, złodziejstwem, a po co nam wszystkim takie rzeczy? Więc ja bym miał taką myśl i radę, aby jednak publikować tylko to, co wewnętrznie jest pewne, że nikt tego nie wykorzysta. No, bo oczywiście jak jesteśmy, nie wiem, w górach, zdobędziemy rysy, czy jesteśmy, nie wiem, na jakichś wakacjach, powiedzmy, w nietypowym miejscu, to jeszcze mogę to zrozumieć. Ale też takie chwalenie się, że jesteśmy, nie wiem, w Grecji, w Chorwacji, na Zanzibarze, czy gdzieś, czy gdziekolwiek, to nie jest nie do końca moim zdaniem takie okej, bo im więcej wstawiamy takich relacji, tym bardziej ktoś będzie chciał odgryźć się za to, że kogoś stać na takie wyjazdy po prostu. Więc też uważajmy, jak gdzieś jedziemy, nie chwalmy się za dużo, czy w internecie, czy po znajomych, bo ludzie są bardzo zawistni niestety. No, mam takie wrażenie, że my to wiemy, ale czasem jakby różnie bywa, że potem dzieci giną, potem ktoś cierpi, a można temu zapobiegać już w zanadrzu. Więc moim zdaniem najlepiej by było nie publikować różnych relacji z wakacji, to jak mieszkamy, jedzenia swojego, powiedzmy, ulubionego, tylko jak już, no to wstawiać jakieś, nie wiem, posty o swoich zainteresowaniach, o swojej grupie muzycznej. Jak najbardziej wtedy to jest jak najbardziej okej.
I też nie wstawiać postów typu jadę dzisiaj do Gdańska na fajny koncert, bo ktoś już może mieć taką informację. Co z tego, że nie będzie miał informacji, kiedy wracasz, ale może mieć informację właśnie, że wyjechałeś, czyli cię nie ma. Więc takiej informacji lepiej nie wstawiać. Lepiej wstawić informację, że jesteś na koncercie, nie musisz nawet podawać gdzie, to w sumie nie ma żadnego znaczenia, gdzie jesteś, to tylko ty musisz wiedzieć, gdzie na ten koncert jedziesz. Nikt tak naprawdę nie musi wiedzieć, gdzie to jest. Oczywiście, jeśli ktoś dopyta, to zadzwoń do niej, do tej osoby, napisz na Messengerze na przykład, gdzie to jest i to wydaje mi się, że będzie bardziej okej. Ale już po fakcie przyjechania tam na pewno. To jest bezpieczniejsza forma, bo naprawdę nie warto jest ryzykować pisania, gdzie się aktualnie jest, dlatego ja lokalizację staram się mieć wyłączoną, chociażby to też jest takie fajne ustawienie, bo to śledzenie cały czas tak naprawdę jest wszędzie. Więc starajmy się nie publikować zdjęcia dzieci, nawet jak chcą, bo to jakby niczemu nie służy. Media społecznościowe dzisiaj aktualnie mam wrażenie, że one są bardziej szkodliwe niż pomagają nam. Dzielenie się ze światem fajnymi rzeczami, podróżami, koncertami może być fajne, o ile nikt tego nie wykorzysta. Nie ma takiego tak naprawdę gwarancji, że tak się nie wydarzy, ale może tak się wydarzyć. Więc bądźmy ostrożni i nie narażajmy się specjalnie na niebezpieczeństwo, które jest wszędzie, nie oszukujmy się. I nie róbmy coś wbrew czy pod niewiedzę swoich dzieci, czy sami siebie nie wpakujmy w kłopoty. A po co wpakowywać siebie w kłopoty? No i to dzisiaj na tyle. Następny temat, mi się wydaje, to też taki dość ważny. Jeszcze nie wiem jaki, ale na pewno coś się znajdzie. I przypominam oczywiście, że każdy może ubierać się jak chce, bo to nie ubiór prowokuje, tylko to w naszym mózgu siedzi, że mamy tak zaprogramowane, że możemy ubiorem być sprowokowanymi. I tak oto kończę i do zobaczenia, usłyszenia już niedługo.